Witam Was wszystkich w naszym kolejnym filmie. No i tym razem będzie o herbatach shincha, a właściwie o takiej jednej, najtańszej herbacie shincha w naszym sklepie, a więc shincha Yabukita w wersji oczywiście tej ekologicznej, takiej organicznej, ponieważ od lat mamy tą herbatę od tego samego producenta, od rodziny Nishi. Jest to herbata pochodząca z Makizono, z Kagoshimy, a więc na południu Japonii. No i mamy tutaj do czynienia, jak napisał pan Piotr w komentarzu do tej herbaty, to jest shincha jakości premium, ale za rozsądną cenę. Dlatego postanowiłem trochę więcej powiedzieć o tej herbacie, bo ja też uważam, że jest to, pomimo że najtańsza herbata shincha aktualnie z tych ośmiu, to jest to herbata bardzo warta swojej i ceny, i po prostu też uwagi. Herbata shincha zazwyczaj jest no, ogromną świeżynką i tą świeżość uzyskujemy poprzez obecność przez naprawdę krótki okres czasu w tych herbatach takich bardzo świeżych tak zwanego alkoholu liściowego. Alkohol liściowy powoduje, że mamy taką, taką bardzo intensywną nutę, taką, taką bardzo aromatyczną. Po otwarciu takiej torebki herbaty shincha Yabukita mamy do czynienia z uderzającą taką nutą tropikalnych owoców, czasami być może jakichś takich niedojrzałych, lekkich nut morskich, no ale przede wszystkim niesamowitej świeżości. Drobnej igiełki, ktoś mógłby pomylić akurat w tej wersji z herbatą Gyokuro, I to nie jest takie, taka nieoczywista pomyłka, dlatego że rzeczywiście w przypadku tej herbaty mamy do czynienia z herbatą lekko zacienianą. Była ona zacieniana dziesięć dni przed zbiorami, a więc mamy tutaj właściwie tak pod względem technicznym do czynienia z herbatą kabuse. A więc jest to technicznie kabusecha. A więc mamy tutaj kwestię tego niesamowitego zapachu alkoholu liściowego, który praktycznie za kilka tygodni zostanie, właściwie się ulotni, pomimo tego, że my wszystkie te herbaty staramy się przechowywać właśnie w lodówce, żeby jak najmocniej przedłużyć jej ich świeżość. Udaje nam się to, natomiast oczywiście no to, to praktycznie jest może dwadzieścia do trzydziestu procent dłużej takiego, takiego wydłużenia tej, tej, tej świeżości, tych, tych aromatów. Natomiast nie, z całą pewnością, jeśli napijemy się takiej herbaty we wrześniu, październiku, no to tego alkoholu liściowego już praktycznie tam nie będzie. A więc tych aromatów takich bardzo intensywnych, świeżych już tam za dużo nie doświadczymy. Po prostu będzie to jedna z takich zwykłych herbat sencha. W przypadku obróbki tej herbaty mamy do czynienia z parowaniem dość krótkim, do średniego, a więc styl chumushi asamushi. No i mamy tutaj do czynienia z, z herbatą, która jest bardzo orzeźwiająca, jest niesamowicie też bogata smakowo, ale te nuty takie morskie, które się po, po, pojawiają, one nie są przesłaniające, jakby tak ujmując całą herbatę. Zdecydowanie zarówno tutaj ta trawiastość, czy, czy te takie ewidentne umami jest lekko zaznaczone i to jest właśnie ten, ta zasługa temu, tego parowania w tym stylu takim krótkim i średnim, no bo dzięki temu właśnie doskonale zachowują się też te liście, te liście nie, nie są aż takie właśnie połamane, nie są takie bardzo drobne. Pięknie zachowana ta herbata daje bardzo klarowny ten napar. No i tutaj sugerujemy, żeby wydobyć pełnię tego, tego naparu, no to jednak około półtorej minuty trzeba tą herbatę zaparzyć. Natomiast no, to jest, to jest taka bardzo, bardzo wdzięczna herbata. Tak jak tutaj też właśnie już wspominałem, zdecydowanie jest to jakość bardzo, bardzo dobra, bardzo taka klasyczna herbata Sencha. W zakresie tej końcowej obróbki herbaty, a więc tego takiego dogrzewania, do, dosuszania w postaci tego mistrzowskiego wykonaniu, wykonania hiire, bo tak się nazywa ten, ten proces właśnie dogrzewania tej herbaty, no to mamy do czynienia z, z dość krótkim tym okresem, co przekłada się na takie raczej zdecydowanie mało zbożowe, mało kukurydziane nuty. Tutaj tych, tych nut jest bardzo niewiele. No i ale mamy do czynienia właśnie z taką bardzo orzeźwiającą, bardzo aromatyczną też tą herbatą. W tym roku shincha przyszła do nas z miesięcznym około opóźnieniem. Jest to związane, czy też było to też wynikiem ewidentnie po prostu pogody, gdzie bardzo duże tereny plantacji herbacianych były pokryte przez około tydzień do dwóch tygodni śniegiem, co spowodowało po prostu utratę tych zbiorów i w taki sposób trochę bezpowrotny utracono rzeczywiście mnóstwo herbaty w tym roku. Ta herbata po prostu, która, która później urosła, która już się nadawała do, do zebrania. Właściwie to wszystko było trochę opóźnione, więc też otrzymaliśmy herbaty shincha nie z końcem maja, ale z końcem czerwca. Gdybym miał określić, jakie ja herbaty lubię, herbaty, herbaty, herbaty shincha, ponieważ zawsze oczywiście czekam na te herbaty tak, no, z taką ciekawością, nieukrywaną ciekawością, dlatego że zawsze można podziwiać tą świeżość tych, tych naprawdę niesamowitych herbat. I ja wolę taki styl właśnie taki bardzo mało trawiasty, dlatego akurat Yabukita jest takim dla mnie świetnym przedstawicielem. Warto też przypomnieć, że mamy w swojej ofercie również herbaty, które są w stylu Fukamushi, a więc Fukamushi Asanoka będzie zdecydowanie na trochę drugim biegunie intensywności. To jest herbata, która wtedy jest o wiele mniej aromatyczna, ale jest bardzo bogata, bardzo też taka słodka w smaku. To dłuższe parowanie, właśnie ten styl Fukamushi, on prowadzi też do tego, że ta herbata jest bardzo taka mętna, taka, taka intensywna, intensywnie zielona, e, bardzo taka skondensowana. I tutaj e, taka mała podpowiedź a propos parzenia. Zdecydowanie e, warto taką herbatę zaparzyć e, zdecydowanie krócej, jak również świetnie się taka herbata też sprawdzi w wersji na zimno. Takie zrobić sobie cold brew będzie świetnym pomysłem. Wtedy taka Fukamushi może być bardzo ciekawym doświadczeniem, jeśli chodzi o zaparzenie, takie macerowanie tej, tej herbaty. Bardzo ciekawe też te nuty tam wtedy wychodzą.
E, mamy również herbatę Asanoka, ale w wersji, w wersji krótko parowanej, a więc Asamushi. Jest to właśnie herbata, która z kolei jest jeszcze bardziej klarowna niż tutaj trzymana w mojej ręce Yabukita. I tutaj mamy do czynienia akurat z, z herbatą, która zdecydowanie jest niesamowita pod względem takim, takim aromatycznym, ponieważ ten aromat jest świetnie, doskonale jest zachowany, ale w przypadku smaku jest to jednak taka delikatniejsza herbata sencha. A więc nie ma tam takich bardzo głębokich nut i pojawia się oczywiście dość sporo, sporo umami i sporo tych takich nut owoców tropikalnych, ale w, w samym smaku jest ona jeszcze lżejsza i jeszcze bardziej taka, taka rzekłbym, delikatniejsza, taka wysublimowana w tym, w tym swojej, w tej swojej takiej strukturze. No i skąd się bierze ten fenomen oczekiwania na herbatę shincha? Ja myślę, że to też ta kwestia świeżości, że to jest takie uderzające, jak się otwiera tą torebkę, jakie są właśnie tutaj te emocje, jak czujemy, jak sobie podgrzejemy e, naczynie, w którym będziemy po prostu zaparzać, jak te wszystkie nuty, takie bardzo świeże, takie aromatyczne, od nut morskich, czasami poprzez nuty te zbożowe, umami, jakaś taka też rosołowość niejednokrotnie, ona się wydobywa właśnie z tych, z tych herbat i mm, bardzo często obserwujemy, że herbaty tak świeże, nie trzeba ich parzyć zbyt długo, żeby osiągnąć taką naprawdę skondensowaną, zrównoważoną herbatę, która po prostu będzie herbatą bardzo zbilansowaną, bardzo aromatyczną, bardzo świeżą. Myślę, że to są takie, takie czynniki, dla których po prostu ludzie naprawdę uwielbiają herbaty shincha. W Japonii ten okres, kiedy shincha, ponieważ shincha oznacza nową herbatę, zazwyczaj z tych wiosennych zbiorów, czyli z Ichibancha, no to mamy tutaj jakby do czynienia z, z tak zwaną nową herbatą jedynie przez kilka tygodni. To jest dosłownie około sześciu tygodni od zbiorów. Wtedy jest to nowa herbata. Wtedy nawet Gyokuro e, czy inne herbaty, niekoniecznie sencha, e, bywają po prostu nazywane jako shincha. I Warto podkreślić, że, że samo słowo shincha jest tylko i wyłącznie oznaczeniem nowej herbaty. I tak należy to, to, ten, to, to słowo rozumieć, tak? Że to jest, to jest po prostu nowa herbata na wiosnę i, i ta nowa herbata, ona przechodzi w stan takiej trochę bardziej dojrzałości, dosłownie po jakichś około sześciu, ośmiu tygodniach, więc tutaj z tego względu najlepiej wypić taką herbatę jak najszybciej. Dlaczego tak wiele osób właśnie czeka na te herbaty shincha? Wydaje mi się, że, że to jest taka, no wiadomo, bardzo indywidualna odpowiedź, ale chyba głównym tym czynnikiem jest po prostu ta niesamowita świeżość. To, że mamy tutaj z, połączenie z taką i jakością, i świeżością tych herbat. I właściwie to jest, to jest bardzo takie prawdziwe, że żebyśmy się cieszyli um, herbatą shincha, póki jest shincha. Żeby, żebyśmy wiedzieli, że, że taką herbatę można i należy wypić praktycznie jak najszybciej. A więc początek lata mamy w swojej ofercie już ponad czterdzieści herbat z tego roku. I dla mnie ten, ten, ten czas takiego początku lata to jest, to jest ewidentnie moment, kiedy mamy do czynienia z naprawdę taką uderzającą jakością tych herbat. No i tutaj też zdradzę, że mamy jeszcze jedną taką naprawdę wybitną herbatę shincha, która będzie w najbliższym zestawie herbat klubowych, które, które już gdzieś tam szykujemy herbaty. Bardzo gorąco liczę na Wasze komentarze i na wszystkie opinie dotyczące po prostu herbaty shincha. Co w nich lubicie, na jakie herbaty najbardziej czekacie, jaka herbata utkwiła Wam najbardziej w pamięci. Podzielcie się proszę w komentarzach a propos właśnie herbaty shincha. Także dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.